Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale AstroHobby. Dzisiaj po południu będziemy mogli zobaczyć częściowe obrączkowe zaćmienie Słońca. Dla przykładu w Warszawie początek zaćmienia będzie o godzinie 11:55, a maksimum o 12:54. Wówczas to w maksymalnej fazie 20% tarczy Słońca zostanie zasłoniętych. W całkowitej swojej fazie zaćmienie będzie widoczne praktycznie tylko z terenów Kanady, Rosji oraz Grenlandii. Zjawisko będzie trwało około 2 godzin w każdym miejscu. Co ciekawe, Księżyc w swoim obiegu wokół Ziemi oddala się od nas, jego orbita się rozszerza i przyjdzie kiedyś taki czas, że wszystkie zaćmienia będą tylko zaćmieniami obrączkowymi. Jeżeli nie będziemy wiedzieć o tym zjawisku, to go nie zauważymy, bo nie będzie odczuwalnie zmniejszona jasność natężenia światła. Jeżeli chcesz oglądać bezpośrednio tarczę Słońca w czasie zaćmienia, pamiętaj, że łatwo jest uszkodzić sobie wzrok, gdy nie zachowamy odpowiedniego bezpieczeństwa. Pamiętaj o filtrach i okularach słonecznych. I nie, okulary przeciwsłoneczne się w to nie wliczają. Bez względu na to, jak ciemne są Twoje okulary przeciwsłoneczne, nie są one wystarczające, aby chronić się przed patrzeniem bezpośrednio na słońce, nawet jeżeli jest ono częściowo zasłonięte przez księżyc. To samo tyczy się obiektywów. Zespołowi astronomów z Lejdy udało się obliczyć pierwsze 100 milionów lat historii obłoku Oorta jako całości. Do tej pory tylko część tej historii była badana i to oddzielnie. Obłok ten, zawierający około 100 miliardów obiektów podobnych do komet, tworzy ogromną powłokę na obrzeżach naszego Układu Słonecznego. Astronomowie wkrótce opublikują swoją symulację i jej konsekwencje w czasopiśmie Astronomy and Astrophysics. Obłok Oorta został odkryty w 1950 roku przez holenderskiego astronoma Jana Hendrika Oorta w celu wyjaśnienia, dlaczego w naszym Układzie Słonecznym wciąż pojawiają się nowe komety o wydłużonych orbitach. Obłoku, który zaczyna się w odległości ponad 3000 razy większej niż odległość Ziemi od Słońca, nie należy mylić z pasem Kuipera, który składa się ze skał, ziaren oraz lodu oraz zawiera planetę karłowatą Pluton, krążącą stosunkowo blisko Słońca w odległości około 30-50 razy większej od odległości Ziemia-Słońce. Jak dokładnie musiał uformować się obłok Oorta, do tej pory pozostawało tajemnicą. Dzieje się tak dlatego, że zachodzi szereg zdarzeń, których komputer nie jest w stanie odtworzyć w całości. Niektóre procesy trwały tylko kilka lat i zachodziły w stosunkowo niewielkich odległościach, porównywalnych z odległością Ziemi od Słońca. Inne procesy trwały miliardy lat i zachodziły na przestrzeni lat świetlnych, porównywalnych do odległości między gwiazdami. Dlatego też do tej pory komputery nie radziły sobie z symulowaniem historii obłoku Oorta jako całości. Naukowcy z Lejdy zaczęli od symulowania oddzielnych zdarzeń, tak jak w poprzednich badaniach, ale nowością jest to, że byli w stanie połączyć zdarzenia ze sobą.
Na przykład użyli wyniku końcowego pierwszego procesu jako punkt wyjścia dla następnej symulacji. W ten sposób udało im się odwzorować całą genezę obłoku Oorta. Symulacje te potwierdzają, że obłok Oorta jest pozostałością po protoplanetarnym dysku gazu i gruzu, z którego około 4 miliardy 600 milionów lat temu wyłonił się Układ Słoneczny. Obiekty podobne do komet w obłoku Oorta pochodzą z dwóch miejsc we wszechświecie. Pierwsza część obiektów w postaci odłamków oraz asteroid została wyrzucona przez olbrzymie planety Układu Słonecznego. Jednak część odłamków nie zdołała tego dokonać i nadal znajduje się w pasie asteroid między Marsem a Jowiszem. Astronomowie z Lejdy doszli do wniosku, że druga populacja obiektów pochodzi z innych gwiazd. Kiedy Słońce dopiero się rodziło, w jego pobliżu znajdowało się około 1000 innych gwiazd. Obłok Oorta mógł przechwycić komety, które pierwotnie należały do tych innych gwiazd. Co więcej, astronomowie mogliby natychmiast obalić wiele hipotez. Twierdzą oni na przykład, że obłok Oorta powstał stosunkowo późno. To znaczy po tym, jak Słońce zostało wyrzucone z grupy gwiazd, w której się narodziło. Dzięki swoim symulacjom astronomowie odrzucili również wysuniętą w 2005 roku hipotezę, że obłok Oorta był konsekwencją migracji planet olbrzymów w Układzie Słonecznym. Podczas obliczeń badacze regularnie zastanawiali się, jak tak skomplikowany proces mógł faktycznie powstać. Dopiero gdy obliczenia zostały zakończone, wszystkie elementy układanki nagle wpadły na swoje miejsce i wszystko wyglądało całkiem naturalnie i oczywisto. W 1960 roku w Green Bank Observatory w zachodniej Virginii przeprowadzono pierwszy eksperyment poświęcony poszukiwaniom inteligencji pozaziemskiej. Był to projekt Ozma, którego pomysłodawcą był słynny astronom i pionier SETI Frank Drake. Od tego czasu wysiłki mające na celu znalezienie dowodów na istnienie życia poza Ziemią połączyły się w nową dziedzinę nauki, znaną jako astrobiologia. Poszukiwanie życia pozaziemskiego stało się przedmiotem zainteresowania dzięki tysiącom egzoplanet, które zostały odkryte w ostatnich latach. Niestety nasze wysiłki są wciąż mocno ograniczone przez nasz ograniczony układ odniesienia. Jednak nowe narzędzie opracowane przez zespół naukowców z Uniwersytetu w Glasgow i Uniwersytetu Stanowego Arizony może wykrywać życie, które niekoniecznie jest podobne do ziemskiego. Badanie, które opisuje ich odkrycia, opublikowane zostało niedawno w czasopiśmie Nature Communications i zostało przeprowadzone przez profesor Leroya Cronina i jego zespół ze Szkoły Chemii na Uniwersytecie w Glasgow.
Naukowcy opracowali koncepcję znaną jako teoria montażu. Teoria ta opisuje, w jaki sposób można odróżnić systemy żywe od nieożywionych poprzez identyfikację złożonych cząsteczek, które są produkowane w dużych ilościach i nie mogą powstać przypadkowo. Zastosowana do molekuł teoria montażu identyfikuje molekuły jako biosygnatury oparte na tym, co życie robi, a nie czym jest. System ten jest pierwszą falsyfikowalną hipotezą wykrywania życia i opiera się na założeniu, że tylko żywe systemy mogą wytwarzać złożone cząsteczki, które nie mogłyby powstać przypadkowo w żadnej obfitości, a to pozwala ominąć problem definiowania życia. Następnym krokiem było wymyślenie sposobu na ilościowe określenie tej złożoności, co zespół zrobił poprzez opracowanie algorytmu, który przypisuje wynik do danej cząsteczki. Jest to tak zwany numer zespołu molekularnego, który opiera się na liczbie wiązań potrzebnych do utworzenia cząsteczki. Naturalnie duże cząsteczki biogenne będą miały wyższy numer zespołu molekularnego niż mniejsze bądź cząsteczki, które nie są biogenne. Aby przetestować swoją metodę, zespół wykorzystał swój algorytm do przypisania numerów zespołu molekularnego do bazy danych zawierającej około 2,5 miliona molekuł. Następnie użyli próbki składającej się z około 100 małych cząsteczek i małych fragmentów białek zwanych peptydami, by zweryfikować oczekiwaną korelację pomiędzy uzyskanym numerem a liczbą peptydów, które cząsteczka wygeneruje po wystawieniu na działanie spektrometru masowego, który rozbija próbki na kawałki i analizuje liczbę unikalnych części. We współpracy z NASA zespół zbadał również próbki z całego świata i niektóre próbki pozaziemskie. Wśród nich znalazł się fragment meteorytu Murchison, węglowego meteorytu chondrytowego bogatego w cząsteczki organiczne, który wylądował w Australii w 1969 roku, choć sama próbka nie była pochodzenia biologicznego. Przebadano również próbki osadów jeziornych zawierających skamieliny z okresu Holocenu, występującego około 30 tysięcy lat temu, i środkowego Miocenu, czyli okresu około 14 milionów lat temu. Na tej podstawie zespół był w stanie wykazać, że życie jest jedynym procesem, który może wytwarzać cząsteczki o wysokiej liczbie zespołu molekularnego. Stwierdzono również, że istnieje próg, którego przekroczenie wskazuje, że życie jest niezbędne do wytworzenia danej cząsteczki.
Metoda ta może być zatem wykorzystana do poszukiwania obcego życia w przyszłych misjach NASA, a także kształtuje nowe podejście eksperymentalne i teoretyczne, aby ostatecznie odkryć naturę tego, czym jest życie we wszechświecie i jak może się ono wyłonić z pozbawionych życia substancji chemicznych. Dzięki opracowaniu podejścia, które nie może dawać fałszywych pozytywów, astrobiolodzy będą mieli realną szansę na dokonanie najdonioślejszego odkrycia w historii naszego gatunku. Poza badaniami astrobiologicznymi, narzędzie to może również pomóc w badaniach nad tym, jak życie zaczęło się tu na Ziemi. Używając spektrometrów wyposażonych w algorytm liczb zespołu molekularnego, misje zmierzające na Europę, Enceladusa i Tytana mogłyby zbadać atmosferę, powierzchnię, aktywność pióropuszy i jezior metanowych w poszukiwaniu śladów cząsteczek, które występują tylko w obecności życia. I tą informacją kończymy dzisiejszy Astroporanek. Jeżeli materiał Ci się podobał, to zachęcam do zostawienia kciuka w górze oraz subskrypcji na kanale, by nie przegapić żadnych kolejnych materiałów. Dzięki bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Kosmiczna piona.